Witam, jestem Tomasz, syn Wojciecha, beneficjent danych Tomasz Serafin, jestem podróżnikiem, jak widać. Jeżdżę wszędzie, jestem z Warszawy. Ani razu mnie policja nie zatrzymała. I teraz pokażę Wam komplet dokumentów, które trzeba sobie wyrobić. Dokumenty, które trzeba sobie wyrobić, to jest Kancelaria PrawoMocny, Szczecin. Teraz tak. Dostaniecie najpierw coś takiego. Moment. Powoli. To jest tak. Świadectwo tożsamości żywego człowieka. Mam dwa samochody. Tu jest na Nissan Primera. Tu jest karta podróżnika. O. Tu jest na mojego teraz tego, co w nim siedzę, na Outlandera. Mojego. Teraz tak, dostaniecie papiery od sędziego Piotra Moskwy, właśnie tam Kancelaria PrawoMocny Szczecin, Piotr Moskwa. To jest nota aktu woli, zastrzeżenie praw, zawiadomienie publiczne. I tu jest napisane, żeby wyrejestrować nasze pojazdy z rejestru CEPiK. I tutaj reszta. Jak tam miałem na przykład Nissana, miałem ubezpieczonego w Unice, no to takie pisemko tam do nich wysłałem. Informuję, że nie zawierałem z firmą Unika żadnej wiążącej umowy handlowej i odrzucam wszystkie proponowane umowy handlowe i tak dalej, i tak dalej. I mój podpis Tomasz, syn Wojciecha. Potwierdzenie tego, bo to zwrotki dostajecie później na żółtych, bo to poleconym trzeba wysłać. I oni znają to prawo, muszą się do tego dostosować. I już Oj tak, i przysyłają zwrotki, bo oni to wiadomo, że to jest legalne. No i wtedy można sobie spokojnie jeździć. Już i jeszcze jedna sprawa ważna. Trzeba sobie napisać umowę. To jest umowa scedowana, tak jak o tu widać, że to tak, sprzedający Tomasz Serafin, korporacyjny Tomek, tak, sprzedaje żywemu Tomkowi, tak, bo żywy Tomek jest beneficjentem danych tego korporacyjnego Tomasza. Tomasza Tomka. No, w ten sposób tak to wygląda. Komplet dokumentów dostaniecie z Kancelarii PrawoMocny Piotr Moskwa. To jest wszystko, jesteście zarejestrowani w sądzie arbitrażowym. Także to jest wszystko legalne. Policja to zna. To jak mówię, mnie ani razu nie zatrzymali. Jakby się tam mieli jakieś tam problemy, żeby tam coś wam wyjaśnić czy coś, to jak najbardziej odpowiem przez Messengera, albo też mogę numer prywatny telefonu podać, albo możecie poprosić też Piotra Moskwę o podanie mojego numeru telefonu, że wam podał do mnie, bo on jest zarobiony ostatnio, ja mam więcej czasu, mogę wam to wszystko wytłumaczyć. Zawsze jemu będzie lżej. I coś tu jeszcze chciałem powiedzieć, kurde, ciekawego, że z tym to trzeba iść do wydziału, tam gdzie macie pieczątkę w dowodzie rejestracyjnym, tak? I tam idziecie do nich, bo na przykład w Warszawie to ten co tam jest na Rakowieckiej, w tym urzędzie dzielnicy, no nie, Mokotów, no to on to zna, tak? On mi to tam bez problemu postępował, ale na przykład w Piasecznie to był jakiś tam problem. Dostali tam okrzan, później przyszedł tam jakiś tam wyższy człowiek, który zna lepiej prawo, to na pewno był Żyd, bo Polak nie może takiej wysokiej funkcji sprawować w takich urzędach. On powiedział, że jest wszystko git z mojej strony, to dlaczego robią mi problem? No i mi na Nissana podstemplowali. I bo tak wątek straciłem trochę, coś miałem jeszcze wam powiedzieć z tym związane. Umowy scedowane już były. No to chyba byłoby wszystko. A, druga sprawa to te urzędy, tam jak chodzicie, to nie są to jakieś tam urzędy legalne, to są wszystko firmy prywatne, to są prywatni, to są pracownicy korporacyjni. Wy tam nie mówicie, że tam prosicie czy coś, wy po prostu żądacie. I koniec. A jak coś tam robią problemy, to imię, nazwisko spisać. Tak jak mówię, telefon do Piotrka.
Jak tam im tam nie przejdzie, będą uparci, to sprawa do sądu, wiadomo, że z miejsca przegrają. Oni też o tym wiedzą, że przegrają. No to byłoby chyba na razie tyle. Tak jak mówię, nie miałem żadnych problemów z policją, bo jeżdżę po Warszawie, widzą mnie, jeżdżą koło mnie, za mną, przede mną. Nikt mnie nie zatrzymał. Nawet jak prędkość sprawdzali, to też mi na mnie tą suszarką mierzył, strzelał. No i nic. No to może byłoby na tyle, bo tak później mogę się dograć, jeszcze tak mi coś tam do głowy przyjdzie, ale to raczej wszystko wam powiedziałem. To, co jest takie ważne. A jeszcze jedno, przypomniało mi się, że to jest podróżowanie bez prawa jazdy i rejestracji może odbywać się wyłącznie pojazdem prywatnym z własnymi tablicami zgodnie z prawem międzynarodowym z roku 1952 zawartym w Jednolitym Kodeksie Handlowym Uniform Commercial Code. Ale to już tam będziecie wiedzieli, jak wam to wszystko Piotr Moskwa poda. Druga sprawa, jeżeli chodzi o ubezpieczenie tych waszych pojazdów, jak już się zdecydujecie być podróżnikami, to jedno jest ważne, że nie możecie ich ubezpieczyć sobie no, w tej korporacji, tak, w tych prywatnych, w tych firmach bandyckich, bo to jest wszystko połączone ze sobą CEPiK, UFG, a was w tym nie ma. To można sobie wykupić ubezpieczenie w życiu prywatnym, OC w życiu prywatnym. Nawet jak będziecie jechać bez OC czy coś, was policja zatrzyma czy coś, nie ma prawa wam nic zrobić, bo wy po prostu nie macie z nimi podpisanej żadnej umowy i koniec. A jak na przykład byście mieli wypadek czy coś, no to niech, to wy nie macie problemu, to tylko będzie miał tamten problem z wami, no nie? To Ubezpieczony Fundusz Gwarancyjny pokryje koszty, a do was co wam zrobi? Nic wam nie zrobi, bo z wami nie ma żadnej umowy podpisanej. No to właśnie to chciałem tak się dograć, to do tego zapomniałem wam powiedzieć. Dobrze, dziękuję i zdrawiam.